Obchodzimy pięćdziesiątą rocznicę powstania Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz dziesiątą rocznicę spotkań osób niepełnosprawnych, czyli jak gdyby wash and go dwa w jednym. Ja za chwilę oddam głos przewodniczącej zarządu rejonu pani Krysi Polak, która w imieniu, co się dzieje, nas wszystkich powita naszych zaszczytnych gości, który, przy, którzy przybyli na dzisiejsze nasze spotkanie. I pani Krysiu, teraz pani rola.
Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, z wielką przyjemnością uczestniczę w dzisiejszym spotkaniu. Naprawdę okazja jest wspaniała, pięćdziesięciolecie i dziesięciolecie Światowego Dnia Inwalidów to wspaniałe okazje. To nie tylko wspaniała historia, którą doskonale znacie, znacie związku, o którym dzisiaj tyle mówiono, ale ja wiem, że wy jesteście mocno zaangażowani. Dzięki Pani Przewodniczącej, zarządowi związku, integracja powstała. Wszystkie koła w naszym powiecie naprawdę wspaniale pracują, a to, że tak wspólnie, to mnie ogromnie cieszy. Dlatego też chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za wszelkie zaangażowanie dla samorządów, zarówno gminnego, powiatowego, które reprezentuję, i wojewódzkiego. Mam nadzieję, że Wasze wsparcie będzie naprawdę bardzo pozytywne i będziemy z tego korzystać. Wszystkiego najlepszego Wam życzę, dużo zdrowia i pomyślności, przepięknej zabawy dzisiaj. Pani Przewodnicząca, dla Pani podziękowanie, jak również album z okazji dziesięciolecia istnienia powiatu. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy panu staroście za życzenia, za prezent dla zarządu rejonu i bardzo proszę burmistrza Olesna Sylwestra Lewickiego o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że po raz dziesiąty zechcieliście się spotkać właśnie tutaj w gminie Olesno. Że ten ośrodek Anpol Wam się spodobał i że rok rocznie tak licznie się tutaj spotykacie. Dzisiaj mi jest tym bardziej miło, że Niezasłużenie, ale zostały docenione nasze tutaj y, działania również ze strony Urzędu Miasta. Także bardzo serdecznie dziękuję pani prezes za, za to odznaczenie. Jest ono uznaniem naszych wszystkich działań, naszych urzędu, jak i Rady Miejskiej. Dlatego bardzo bym prosił pana przewodniczącego, żeby dołączył tutaj do mnie i wspólnie chcieliśmy również przekazać pani prezes skromny upominek na pamiątkę album w związku z beatyfikacją Jana Pawła drugiego, piękny album o Janie Pawle drugim, ale i coś takiego bardzo konkretnego, karnet na naszą piękną pływalnię, zachęcając oczywiście wszystkich do licznego z niej korzystania. Życzę Państwu miłej, radosnej zabawy, aby ten dzień tego waszego pięknego jubileuszu został zapisany w waszej pamięci jak najlepiej. Wszystkiego dobrego.